Witajcie Tytani w kolejnym materiale na kanale Tytani Polska i moi drodzy, dzisiaj pora na materiał z mistrzostwa w Last Epoch i dzisiaj zajmiemy się moim pierwszym buildem, moim pierwszym kontaktem z, uwaga, strażnikiem kuźni. Także dzisiaj pora na omówienie wstępne właśnie tego mistrzostwa w Last Epoch, więc zaczynajmy. W bardzo dużym skrócie, Strażnik Kuźni to mistrzostwo, które wywodzi się z wartownika, a więc oczywiście postaci fizycznej i w tym przypadku, jeśli chodzi o Strażnika Kuźni, mamy również tutaj efekty bonusowe, pasywne w formie tego mistrzostwa, którym są między innymi odporności fizyczne oraz odporności na ogień. Także z samego zamysłu jest to tak naprawdę tankowata postać, jeśli chodzi o Last Epoch, która właśnie szczyci się swoimi bonusami, jeśli chodzi o odporności i jeśli chodzi o swoją wytrzymałość. Także jeśli poszukujecie czegoś takiego, to jest to, myślę, wybór naprawdę dla Was. W tym materiale sobie omówimy wstępnie umiejętności pasywne, umiejętności aktywne w tej grze, w tej postaci, a następnie pokażę moją propozycję na taki poziom około siedemdziesiąty w tej grze. Więc w takim razie zacznijmy sobie na spokojnie od początku, od drzewka pasywnego. Jeśli chodzi o wartownika, jest to oczywiście to samo drzewko pasywne, nieważne w którą stronę pójdziemy, jeśli chodzi o rycerza pustki, paladyna czy strażnika kuźni. Jednak strażnik kuźni tutaj cechuje się właśnie tą fizycznością i sporo nacechowaniem na obrażenia fizyczne i obrażenia od żywiołów, od ognia w tym przypadku, co jest bardzo ważne i tym właśnie on się różni od dwóch poprzednich, dwóch innych mistrzostw wartownika. Jeśli chodzi o drzewko pasywne wartownika, możemy sobie je na spokojnie przejrzeć. Bardzo proste, to się będzie powtarzało to drzewko oczywiście w przypadku rycerza pustki czy paladyna, ale tutaj mamy jak najbardziej e, boost do mm, witalności, do regeneracji życia, do obrażeń fizycznych wręcz jest bardzo oczywiste, jak najbardziej e, bonus do siły, do odporności. W tym przypadku mamy również większe obrażenia, co jest bardzo dobre. Jak widzicie, część właśnie skorzystałem z tego drzewka rozwoju umiejętności pasywnych. Mamy boost do naszego pancerza, co jest jak najbardziej bardzo tutaj sensowne i się łączy z tą postacią. Skuteczność do bloku. Ciekawostka jest taka, że oczywiście Strażnik Kuźni ma swoje bonusy od walki tarczą, ale również gra stara się nagradzać tą klasę, to mistrzostwo walką bronią dwuręczną, o czym również będzie później w tym materiale. Więc tutaj będziemy mieli również taki e, dowolność wybór, jak to w Last Epochu była, gdzie po prostu mamy e, dużą dowolność tego, ale właśnie jeśli chodzi o wartownika, mamy bonusy do tarczy, ale w przypadku Strażnika Kuźni będzie też sporo bonusów do broni dwuręcznej. Idziemy dalej, moi drodzy, jeśli chodzi o mm, to proste drzewko pasywne, więc mamy po prostu przyrost życia, przyrost many, e, odwet jak najbardziej, szansa na obrażenia krytyczne, e, umiejętność gladiator, która pozwala wyposa- wyposażyć postać w dwie bronie białe. Fajna rzecz, oczywiście, to się może przydać jak najbardziej. Mm, oczywiście też możemy miotać toporami i najwyższy poziom, czyli e, specyf- możemy określić specyfikację, czy chcemy iść pod e, broń e, bardziej tępą fizyczną, czyli buzdygamerą, bądź tak naprawdę pod jakieś topory, miecze, czyli bardziej broń ostrą. E, jest to istotne, ponieważ e, Strażnik Kuźni stara się tutaj nam przemawiać, że można pójść, e, można zach- zachęca nas, aby pójść właśnie w kierunku e, toporów czy buzdyganów, ale nas jak najbardziej możemy być twardzi na wszystko. No i w takim razie pora na drzewko pasywne, e, czyli to, co tu się dzieje najwięcej, jeśli chodzi o naszego strażnika kuźni. Jest tego oczywiście więcej, bo te drzewka są e, znacznie większe i mówiłem właśnie o bonusie pasywnym na początku, czyli faktycznie mamy zwiększoną odporność fizyczną, e, odporność na obrażenia fizyczne, też odporność na obrażenia do ognia, jak najbardziej. Mamy również zwiększony pancerz, także tutaj jest taka sugestia, że to jest to po prostu postać tankowata i to się jak najbardziej w pełni tutaj sprawdza. Idziemy dalej, jeśli chodzi o te omówienie bardzo, bardzo naprawdę e, powierzchowne mm, tych umiejętności, jest tego naprawdę dużo. Ja tutaj sobie wybrałem jeden, jeden kierunek rozwoju tej postaci i mogę właśnie tak wspomnieć właśnie, że tutaj oczywiście mamy odporność fizyczną, mamy jak najbardziej życie e, zwiększone, mamy jak najbardziej regenerację many, co się bardzo przydaje w przypadku niektórych umiejętności, o których wam również powiem. Oczywiście boost do siły, e, zwiększone obrażenia wręcz, e, obrażenia fizyczne, obrażenia od ognia, o czym właśnie wam mówiłem, co się również bardzo przydaje w przypadku strażnika kuźni, e, obrażenia zwiększone bronią dwuręczną, o czym właśnie wam również mówiłem, że gra stara się właśnie tutaj nam sygnalizować, że można pójść w tym kierunku, ale niekoniecznie, bo oczywiście mamy też boosty do walki z postacią, która ma tarczę, także jak najbardziej jest tutaj taka dowolność, ale jest tutaj również taki sygnał, że można grać broń dwuręczną i mamy do tego fajne bonusy, co wykorzystałem w tym przypadku. Oczywiście mamy również e, skuteczność bloku, mm, większy boost do pancerza, także jest naprawdę tutaj dużo. Mamy również boost do przyzwania e, naszych minionków, o których powiem później, ponieważ postać e, Strażnik Kuźni tutaj również się charakteryzuje tym, że może sobie pomagać mm, minionami tak jakby, więc to jest to dosyć ciekawe. Minionkiem jednym jest na przykład e, zbroja, e, o której będzie troszeczkę później w takim e, też e, przetłumaczeniu, wytłumaczeniu tych skilli aktywnych, em, które sobie używamy w czasie rozgrywki, a nie tylko pasywnych. Oczywiście jest tego naprawdę dużo, e, jeśli chodzi o zdolność pasywne, więc możemy sobie po prostu pójść tak jak ja tutaj poszedłem sobie, e, więc mamy tutaj na przykład właśnie dalej zwiększone życie, e, zwiększona siła, coś bardzo prostego. Oczywiście szansa obrażenia krytyczne, mnożnik trafień krytycznych, jest tego naprawdę bardzo dużo. E, tutaj również obrażenia krytyczne od broni miotanej, bo też taką możemy grać, jak najbardziej gra nam daje też taki wybór, więc broń miotana, broń dwuręczna, dwie bronie, broń tarczą, tutaj jest tego dużo, ale oczywiście moją propozycją jest broń dwuręczna, e, jak najbardziej.
E, mamy tego naprawdę bardzo dużo. E, oczywiście mamy też najwyższy poziom e, naszego drzewka, czyli między innymi fakt, że mamy zwiększone obrażenia za każde trafione, o, za każde trafienie, które my dostajemy, więc nasza postać się jeszcze bardziej nakręca. Oczywiście mamy też boost do e, przy broniach dwuręcznych, boost deganów dwuręcznych, o, o czym właśnie wam mówiłem, że to tu, tutaj się również fajnie łączy, więc też można w to pójść. Ale też mamy boost do innych sługusów, bo nie tylko nasza zbroja może być sługusem tej postaci. Specjalnie ominąłem e, w przypadku pasywnych umiejętności na dole, które dostajemy po prostu po wbiciu, wbiciu kolejnego poziomu, ponieważ mamy oczywiście umiejętności, które dostajemy z drzewka wartowników, ale też umiejętności, które dostajemy z drzewka strażnika kuźni i to jest, myślę, moment, gdzie można przejść wstępnie do przedstawienia oczywiście tych umiejętności, bardzo wstępnie, a potem pokażę to, e, co jakby ja osobiście wybrałem pod swoją propozycję e, tej postaci. Także na samym początku oczywiście mamy umiejętności wartownika, które dostajemy bardzo szybko z każdym poziomem, czyli zemsta, najprostszy po prostu atak fizyczny, ścieżka wojenna, tak zwany młynek, e, który jest naprawdę świetny, bardzo się łączy z moją propozycją, więc to ten młynek sobie powtórzymy później. Rzut młotem, ciekawa sprawa, można ją rozwinąć, żeby grać na dystans. Następnie pchnięcie, fajna szarża, to się może przydać jak najbardziej. Rozłupienie, jest to jeszcze, wydaje mi się osobiście, jeszcze większy nacisk, jeszcze większa tak naprawdę zemsta, jeśli chodzi o takie bardzo wstępne odczucie, ponieważ kumuluje obrażenia co trzeci atak, co naprawdę jest bardzo ciekawe i naprawdę fajnie zadaje obrażenia. Uderzenie tarczą, nacisk na mm, fokus z postaci z tarczą, ale spokojnie, e, niekoniecznie musimy tego używać. Oszczep, e, kolejna możliwość e, obrażeń dystansowych. Ciekawa sprawa, nie mamy broni miotanej, ale możemy rzucać oszczepem. To się również pojawia później, jeśli chodzi o takie ciekawe e, zabiegi. Cięcie pustki. Tutaj mamy, moi drodzy, zwrot w kierunku tego, aby mieć, e, aby posiadać rycerza pustki, jeśli chodzi o wartownika, ponieważ to są oczywiście skille z wartownika, a my potem możemy po prostu pójść w inne właśnie klimaty wartownika. I tutaj właśnie mam też ikonkę obrażeń od pustki, ale najczęściej właśnie widzimy obrażenia stricte fizyczne bądź od ognia, jak w tym przypadku e, mamy. Dalej mamy umiejętności, które dostajemy z drzewka pasywnego, Nagana, prześwietny skill, który pozwala nam po prostu kumulować energię, przy okazji też się ładować, healować, fajna sprawa. Szarża tarczą, kolejny nacisk na generalnie e, walkę z tarczą. Wielocios, który jest bardzo interesujący, ponieważ nakłada nam e, uzbrojenie, kumulację. Idziemy dalej, grom i tutaj nacisk na paladyna. Tak naprawdę, jeśli chcemy po prostu pójść w postać świętą, e, jak najbardziej można to pójść, e, ponieważ mamy oczywiście podział z e, wartownika na strażnika kuźni i na rycerza pustki i na również paladyna.
Idziemy dalej i teraz zostajemy stricte umiejętności, które mamy z drzewka pasywnego i na samym początku uderzenie, uderzenie kuźni jest prześwietnym skillem, który naprawdę daje bardzo fajny damage, oczywiście od ognia i praktycznie widzicie, że tutaj jeśli chodzi o te umiejętności mamy ogromny nacisk właśnie na e, specyfikację obrażeń od ognia. Uderzenie kuźni jest prześwietne, jeśli chodzi o to, ma dosyć duży cooldown, da się to zredukować. Ciekawa sprawa, o czym wam mówiłem, ponieważ mamy rzut tarczą, tak samo jak z oszczepem, nie potrzebujemy tej tarczy tak naprawdę, aby ją rzucać. Ciekawa sprawa, ten skill jest bardzo przydatny, mimo że jak w nie używam, to jednak naprawdę wygląda imponująco, nawet bez wzmacniania. Przywołanie zbroi, ciekawa sprawa, jeśli chodzi o minionka, można pod to pójść, możemy to sobie wzmocnić z drzewka pasywnego, ale oprócz tego również e, tak naprawdę uderzenie kuźni również posiada możliwość przyzwania petka i jak się nie mylę, również mamy to w przypadku wielociosu, zaklęta broń, która jeszcze się bardziej przydaje, ale jeśli chcemy też mieć innego petka, to zbroja również jest ok. Natomiast jeśli chodzi o to e, przywołanie broni, o tym sobie powiemy troszeczkę później. Natomiast e, nie ma tego stricte oddziel- wydzielonego, ale jest to e, przyzwanie minionka, które się łączy z tymi umiejętnościami. Dalej pierścień tarczy, defensywa. Oczywiście jest to postać bardzo tankowata, więc tutaj defensywa się oczywiście przydaje i też możemy tu defensywę stricte nakierować na obrażenia od ognia, bo czemu nie? Gniew Hutnika, najwyższy e, skill, jeśli chodzi o e, Strażnika Kuźni, jest przepotężny, możemy to bardzo wzmocnić pod naprawdę ogromne, ogromne obrażenia od ognia. Ok, w takim razie pora na segment, gdzie przedstawiam swoją propozycję, jeśli chodzi o Strażnika Kuźni, z naciskiem na konkretne umiejętności, które wam e, pokazałem powierzchownie i oczywiście bieramy tutaj e, nasze okno umiejętności i na samym początku mamy jak najbardziej ścieżkę wojenną. E, oczywiście pamiętajcie, że Last Epoch posiada w teorii maksymalny poziom dwudziestu na umiejętność, ale oczywiście możemy je podnosić poprzez nasze e, przedmioty w ekwipunku bądź posążki. E, taka ciekawostka między innymi. Dobra, także tutaj widzimy naszą ścieżkę wojenną, co oczywiście ma nacisk na fakt, że używamy broni dwuręcznej. Oczywiście pod to poszedłem z dużym naciskiem, pod większy obszar również i oczywiście pod co? Pod obrażenia od ognia. E, dzięki czemu po prostu mam konwersję z obrażeń fizycznych na obrażenia od ognia, dzięki czemu nasza postać się łączy właśnie idealnie z tym e, połączeniem między ogniem a obrażeniami fizycznymi, tak jak to tutaj ja widziałem osobiście w przypadku naszego Strażnika Kuźni. Oczywiście pamiętajcie, że też można pójść w przypadku obrażeń od pustki, co tutaj może nam się łączyć jak najbardziej z rycerzem pustki, ale tutaj w tym przypadku widzicie propozycję stricte pod obrażenia od ognia i też pod między innymi podpalanie przeciwników. Także sprawa bardzo ciekawa, no i też koszt podtrzymania, żeby można było dłużej ten młynek przytrzymać, ponieważ jest to właśnie sam nasz młynek.
Fajna sprawa na pewno. Idziemy dalej. Nagana, przeważny skill, który jest takim jakby spoiwem tego buildu, ponieważ jeśli użyjemy dużo e, skilli, między innymi właśnie Gniewu Hutnika bądź e, Kuźni, e, to dużo stracimy many i po prostu potrzebujemy cooldown, e, mniejszy cooldown i też jak najszybsze naładowanie naszej many i właśnie tym jest Nagana. Nasza postać po prostu pozwala się przez chwilę po prostu skumulować, być e, nietykalna przez, przez wrogów i dzięki temu szybko możemy się naładować, jeśli chodzi o nasze H P, jeśli chodzi o naszą przede wszystkim manę. Także ciskamy wrogów skillami, potem się ładujemy przez Naganę i możemy dalej wrogów ciskać. Oczywiście, że tak. E, pierwszy tarczy, defensywa jest potrzebna. E, nieraz się przekonałem na tym na niektórych bossach, mimo że minionki czy mniejsi wrogowie padają szybko, to czasem boss może być problematyczny, ale spokojnie, również w tym przypadku <laughs> oczywiście, że poszedłem ścieżką to, taką, aby faktycznie e, jak najwięcej zadawać możliwych obrażeń również tarczą przez ogień. Także tutaj również mamy ten bonus, mamy również e, zwiększoną ilość tarcz, zwiększoną również szybkość obracania tarcz i też fakt, żeby one jak najwięcej przeżywały. Także to jest taka moja propozycja, też żeby mogły te same tarcze odbijać obrażenia. Także wzmocnienie samych tarcz, ale również nacisk pod to, aby oczywiście same też miały swoje potencjał od obrażenia od ognia, co się tutaj jak najbardziej łączy z tą, em, tą postacią w moim wykonaniu. Oczywiście uderzenie kuźni, bardzo fajny skill, ten pierwszy, który dostajemy od strażnika kuźni. No i oczywiście, że co? No jak najbardziej po prostu więcej obrażeń od ognia, ale właśnie od obrażeń od wykutej broni, także moi drodzy, tutaj właśnie mamy możliwość, aby nasza wykuta broń zadawała więcej obrażeń. Samą wykutą broń również możemy sobie przyzwać z umiejętności, którą jest rozłupienie w tym przypadku. Wcześniej się pomyliłem, wybaczcie najmocniej, natomiast po prostu mając tak czy siak uderzenie kuźni, możemy sobie właśnie naszą wykutą broń przyzywać i też ją wzmocnić od obrażeń i od czasu ich trwania. To są takie potki, petki tymczasowe, które nie mają swojego drzewka, ale jak najbardziej się przydają w czasie walki i mogą naszego bossa po prostu cały czas tam e, skrobać, że tak powiem. E, oczywiście zwiększenie obrażeń, zwiększenie zasięgu e, i oczywiście zwiększenie mm, z obrażeń od ognia e, przez między innymi detonującą ziemię. Także jak największy nacisk na to, aby to siało jak największe spustoszenie i jest to skill bardziej, który skupia się na jednym punkcie. Natomiast obszarowym e, mocarzem jest według mnie Gniew Hutnika, który jest przepotężny, z naciskiem na obrażenia od ognia, od obszaru i uwaga, przede wszystkim, aby to był, nie był skill stricte wektorowy, aby miał jak największy obszar. Tutaj według mnie przepotężną sprawą właśnie jeśli chodzi o obszar jest według mnie detonacja, która sprawia, że zamiast skillu wektorowego, ataku stużkowego jest to atak nowy, który jest totalnie obszarowy i zajmuje naprawdę bardzo dużo przestrzeni. A oprócz tego również ma dosyć fajny cooldown, dosyć niski i w połączeniu z Naganą, która nam regeneruje manę, możemy cały czas praktycznie ciskać tym gniewem hutnika na e, naprawdę spory obszar, na naprawdę sporą ilość wrogów.
Także moi drodzy, jeśli chodzi o to, to postać wygląda w ten sposób. Oczywiście też mamy ekwipunek, ale pamiętajmy, że jednak ekwipunek się różni. Oczywiście są itemki, które mogą pomagać tej postaci i mimo wszystko wspomnę częściowo o ekwipunku, chociaż tutaj nie jest to mega ważne, jest to po prostu propozycja e, tego mistrzostwa, absolutnie nie poradnik, ok? Jest to jedynie propozycja. Ale jeśli chodzi o ekwipunek, oczywiście tutaj mamy między innymi bunt hazardzisty, który nam zwiększa obrażenia krytyczne, co się fajnie łączy z naszym młynkiem, który zadaje obrażenia dosyć szybko. Oczywiście tutaj mamy również czas odnowienia, co nam się z, wzmacnia bardzo z możliwością po prostu naszego, naszym gniewem hutnika, dzięki czemu po prostu cooldown jest naprawdę bardzo szybki, jak widzicie. E, tutaj mamy również słoneczny wieniec, czyli naprawdę sporo obrażenia od ognia. E, natomiast tutaj, jeśli chodzi o ekwipunek, mo-, może być dosyć dowolny, e, naprawdę jest istotna sprawa. Mamy też również e, topór dwuręczny, czyli szansa na podpalenie przy trafieniu, ale mimo wszystko ekwipunek tutaj nie jest najważniejszy. Najważniejsze jest po prostu, aby przedstawić wam, wam dokładnie, e, wstępnie bardziej, jak sam Strażnik Kuźni w Last Epoch może wyglądać. Także postać fizyczna, która ma oczywiście skupienie na sporej obrażeniach fizycznych, na, na również obrażeniach od ognia, na sporej zbroi i po prostu na takiej tankowatości z naciskiem na broń dwuręczną pod między innymi buzdygany czy topory. Więc jeśli poszukujecie czegoś takiego w Last Epoch, to jest to, myślę, propozycja dla Was. Pamiętajcie, jest to materiał bardzo wstępny, ogólnikowy, który ma po prostu wstępnie przedstawić, czym jest to mistrzostwo, a my widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Trzymajcie się.